Dzień dobry wszystkim graczom zgromadzonym przed, przed tym, na czym oglądacie mój materiał. Tworzę nową kategorię. Darmowe gry. A może tak w sumie nie jest do końca, bo kiedyś dawno temu zrobiłem materiał o grze, która wtedy stała się darmowa, czyli o Rocket League. Już wtedy chciałem oferować wam filmy o produkcjach darmowych, czy też niestety w większości przypadków o produkcjach wyglądających na darmowe, których jak nie posmarujesz kaską, to daleko nie zajedziesz. No ale nie podjąłem się wtedy tego zadania. Może tym razem mi się uda? Więc dlaczego teraz odnawiam swój pomysł? No nie jest to ca- całkiem taki sam jak poprzednio, bo jednak na razie skupię się na grach w stu procentach darmowych, które można zdobyć niestety tylko przez określony czas. A nakłoniło mnie to, że jest wielu graczy, którzy nie mają bladego pojęcia, że Epic oferuje co tydzień da- całkowicie darmowe pozycje. Byłem i jestem w szoku. Jak można nie wiedzieć o takiej oczywistości? A jednak jak widać można. Chciałbym jeszcze nadmienić, że będę przedstawiał tylko i wyłącznie gry na platformę Windows. Oczywiście czasami może być też tak, że gra istnieje także na innych platformach i będę się starał o tym wspomnieć. No ale oczywiście nie będę w stanie jej przetestować na innym sprzęcie. Informację głównie będę czerpał ze strony internetowej Łowcy Gier. I jeżeli nie chcecie tracić czasu na oglądanie moich materiałów, możecie śmiało korzystać z tej opcji, aby wiedzieć na bieżąco, co można zgarnąć. Dlaczego zdradzam taki sekret? No ponieważ ważniejsza jest dla mnie świadomość, że pomogłem niż zarabianie na filmach, które póki co, oby tak zostało, są, a właściwie to zarabianie jest sprawą drugorzędną, będącą bardzo, to bardzo miłym bonusem. Więc niestety z tego względu będę was męczył reklamami. No, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Oczywiście reklamami YouTube'a nie będę tutaj wrzucał jakichś namów, jakichś takich rzeczy, no chyba, że jakiś producent gry zasponsoruje jakąś grę, którą mógłbym wam przekazać, wtedy coś tam mogę zareklamować. A po tym wstępie zaczynam. Ale żeby ten materiał był ponadczasowy, ze względu na to, że zawarłem w nim powód i koncepcję tej serii, to w otwierającym serię odcinku, czyli w tym, przedstawię cztery gry, które są w pełni darmowe i takie zawsze będą. Ale wkrótce zobaczycie następny filmik poświęcony tymczasowym darmówkom i z pewnymi, aczkolwiek bardzo drobnymi bonusami dla kilku widzów. Niestety nie dla wszystkich.
Na początek przedstawiam Wam grę Battle for Wesnoth. A dla tych, co nigdy nie oglądali mojego kanału, z języka angielskiego jestem bardziej noga, zwłaszcza jeżeli chodzi o mówienie, wyrażanie się i czytanie, więc być może przeczytałem to fatalnie. Proszę mi wybaczyć, ja jestem człowiekiem starej daty. Jest ona na licencji open source, więc można bawić się jej kodem, nie wspominając o tym, że można w nią grać całkiem i absolutnie za darmo. Jest to turówka strategiczna dziejąca się w typowym świecie fantasy. Gra jest dedykowana na P C i między innymi jest też dostępna na Steamie. Co ciekawe, gra ta jest też dostępna na Linuxie i Macu oraz w Google Play, aczkolwiek to ostatnie jest nieoficjalnym portem tej gry. Ilość dostępnych kampanii robi wrażenie. Jest ich siedemnaście. Przynajmniej tak podają źródła, ja osobiście tego nie liczyłem. Jak widzicie, w grze jest dostępny język polski. No, ale oczywiście jest możliwe, że niektóre elementy nie są do końca przetłumaczone. Ale to nie wszystko. Gra ma tryb wieloosobowy, do którego jest przygotowanych aż pięćdziesiąt pięć map. Ma wbudowany edytor, a co za tym idzie, można pobrać wszelkiego rodzaju misje oraz kampanie, które zostały stworzone do tej pory przez fanów. A jest tego od groma i ciut ciut. Mankamentem oczywiście może być dla niektórych z Was to, że w dodatkach no, nie występuje język polski. No chyba że traficie na coś, co wykonał Polak. A i tak, istnieje też polska strona tej gry. No, zapraszam do jej odwiedzenia, jeżeli ten tytuł Was zainteresuje. W każdym razie o co chodzi w tej grze? Mamy jednostki, które są opisane zresztą ogromną ilością cech. W trakcie gry zdobywają one doświadczenie, umożliwiające im awansowanie. Oprócz walki musimy zadbać też o finanse, zgarniając pod swoje władania wioski. Dodatkowo w nich można też leczyć swoje jednostki. Zakup dodatkowych wojaków jest też możliwy, ale pod warunkiem, że mamy złoto oraz dowódca stoi, jakby to nazwać, w murach zamku. Walki nie są byle jakie. W przypadku niektórych jednostek mamy możliwość wybrania rodzaju ataku, a żeby ułatwić wybór, pokazane jest przez grę, jakie obrażenia możemy zadać przeciwnikowi oraz czy będzie on kontraatakował, a jeśli tak, to jak bardzo może to nas zaboleć. Oczywiście każde pole daje bonusy jednostce, która się na nim znajduje i są one zależne od jednostki. W opisie jednostki znajdziecie wszystkie niezbędne informacje. Grafikę widzicie. No jest ona niewspółczesna, ale dzięki temu gra pójdzie chyba też na kalkulatorach. <laughs> No ale według mnie jest całkiem ładna i co najważniejsze, wyrazista. No ale jak ja zaczynałem grać w takich dawnych czasach, to wtedy nikt nie śnił, że jakakolwiek gra będzie wyglądała tak.
Nie wspominając już o rozdzielczościach, przecież dawno temu nikt by nie był w stanie uwierzyć w rozdzielczość H D, a cztery K? No to była jakaś fantastyka naukowa i taka, która nigdy nie zostanie zrealizowana, no może za tysiąc lat. Dobra, jeżeli lubicie strategiczne gry, zwłaszcza turowe, to zdecydowanie polecam tą produkcję. To teraz przejdźmy do drugiej darmowej gry. Tym razem jest to pozycja wzorowana na płatnej grze, a właściwie jej serii, czyli stworzona na podobieństwo Anno. Oczywiście mowa tutaj o wczesnych wersjach, które były zdecydowanie tylko w dwa D. No ale one są nadal grywalne, przynajmniej według mnie. A nawet bym powiedział, że są ciekawsze niż niektóre nowsze części. No ale to jest tylko moje prywatne zdanie. Gra nazywa się Unknow Horizons. W opisie znajdziecie linka na oficjalną stronę tejże produkcji, gdzie całkiem za darmo możecie ją pobrać i grać do woli. No i znowu mamy do czynienia z grą przetłumaczoną na nasz język. Za darmo i po polsku. Gra oprócz trybu jednoosobowego posiada multi, ale w jego przypadku musimy doinstalować dodatkowy programik, żeby funkcjonował. Ponadto jest też edytor map, gdzie możemy się pobawić w modyfikowanie istniejących albo stworzyć własną mapę. Po wybraniu trybu jednoosobowego do wyboru mamy tutorial oraz podstawowy scenariusz. Pozostałe mapy dostępne są pod opcją gra demo. No nie pytajcie się mnie, dlaczego tak to nazwano. Z kolei wybierając losową mapę, gra wygeneruje sama całkiem nową i niekoniecznie grywalną mapę. W przypadku gry losowej czy demo mamy też możliwość wybrania, ilu będzie komputerowych przeciwników. Sama gra łudząco przypomina stare Anno, więc mamy statek, dzięki któremu możemy wybudować port, który będzie zaczątkiem naszego miasta. Okręt może też służyć do przewożenia ładunku, co chyba nie jest dziwne. Musimy zadbać o materiały budowlane, żywność, wszystko połączyć drogami i voila, pierwsza kolonizacja wyspy rozpoczęta. No to w każdym razie jest to symulacja, w której zajmujemy się budowaniem kolonii i jej rozwojem. Musimy się zajmować gospodarką, handlem i dyplomacją. Grafika jaka jest, sami widzicie. Czytelna i okej. Wiadomo, nie jest to trzy D, nie ma tutaj jakichś cząsteczkowych bajerów, świateł, odbić. Ale czy to jest aż tak bardzo potrzebne, gdy gra jest ciekawa? Oczywiście zabawa nie jest nadmiernie skomplikowana, ale myślę, że za darmo to ta gra przynajmniej jest warta spróbowania. Także tamtego tę grę polecam. A jeszcze jedno. Gra jest pod Windowsa, ale pójdzie też na Linuxie.
Kolejna gra to klasyczny R T S, czyli gra z kategorii, która od jakiegoś czasu jest na wymarciu. No przynajmniej w takiej formie, jaką miała pierwotnie. Więc jeśli jeszcze nie graliście w tego typu gry i nie przeszkadza wam grafika szczątkowa, no ale przynajmniej w trzy D, to polecam zapoznać się z tą produkcją. Może polubicie R T S-y. No chyba że odrzuci was totalnie ta grafika, to, to nie próbujcie, bo to, to tylko was zniechęci. Nie, nie. A jeśli jesteś wielbicielem tego gatunku i nie znasz tej pozycji, no wstydź się. No i szybciutko biegnij na stronkę, którą znajdziesz w opisie, aby tą grę pobrać. Gra jest dostępna na P C. I można skorzystać ze zwykłego instalatora, ale także znajdziecie ją na Steamie oraz w sklepie Microsoftu. Grę można także zainstalować pod Linuxem i na Macu.
Construction completed.
I to wszystko nadal za darmo. Sama gra została stworzona przez Pumpkin Studio w latach dziewięćdziesiątych. Wsparcie zostało zakończone w dwa tysiące roku, ale dzięki prośbom fanom tejże gry, studio to w dwa tysiące czwartym udostępniło kod źródłowy i zezwoliło na jego modyfikację i rozpowszechnianie. <laughs> Więc brawa dla tego studia.
Production completed.
Patrząc na grafikę czuć, że produkcja nie należy do świeżynek, no ale coś tam widać, w miarę da się operować kamerą i bawić się jednostkami. Nie jest to rewelacja, ale ujdzie. Zabawa za to jest co najmniej okej. Oczywiście nie ma ona w ogóle podejścia do tego, co się teraz tworzy, ale naprawdę daje sobie radę. Tylko trzeba dać jej szansę. Do dyspozycji mamy kampanię, multi, w którym możemy grać przeciwko innym, ale jeśli chcemy zagrać w pojedynkę na mapach multi, jest to też możliwe.
Production completed.
W trybie dla gry jednoosobowej znamy, yy, znajdziemy, znam, tak, znajdziemy opcję rozgrywka, która taką zabawę umożliwia. Nie wiem, jak to jest na Steamie, ale po pobraniu tejże gry SourceForge okazuje się, że ma ona wersję polskojęzyczną. No bardzo miła niespodzianka. A o co chodzi w tej grze? Należy rozbudować bazę, zebrać surowce, wynajdować kolejne usprawnienia, czy co tam jest do badania, budować nowe jednostki, wysłać ich na wroga, jak się nie uda stworzyć kolejne, albo zreperować te, które wróciły i tak aż wreszcie wróg padnie, a my odniesiemy zwycięstwo. Proste i logiczne, oczywiście do czasu jak się okaże, że przeciwnik jakoś za szybko się rozbudował i dostanie się ostro po tyłku. Życzę miłej zabawy. Na koniec przedstawiam wam grę o znanej wszystkim nazwie. Dobra. Ma ona tą nazwę trochę skróconą, ale i tak wiadomo, na czym się wzorowała. Mowa tutaj o grze FreeCiv, bazującej na cywilizacji. Generalnie na pierwszej części cywilizacji. Mamy tu od groma różnych opcji, aż normalnie ślinka cieknie, aby to wszystko posprawdzać. Ale szybko przestanie cieknąć, bo... No dobra, gdyby to nie była gra wzorowana na cywilizacji, to nawet bym jej nie przedstawiał. Grafika jest prawie symboliczna, ale to nie jest bolączką, tylko durne sterowanie. Nie uwierzycie, ale ja na początku nawet nie byłem w stanie poruszyć jednostki z miejsca. No tak się długo motałem, że to sz...
Zdenerwowałem się lekko, ale wreszcie mi się udało. Więc też z tego względu nie polecam, no chyba że ktoś jest twardzielem. Wtedy może spróbować swoich sił, ale najpierw trzeba się nauczyć sterowania, bo bez tego daleko się nie ujdzie. Dopiero po tym będzie można czerpać przyjemność z gry. No o ile ktoś dotrwa tak długo. Do usłyszenia wkrótce.